Pani Sądecki, bardziej Tak, no więc właśnie, własną żonę.
Własną żonę.
Ładną miał żonę.
Jako synonim braterstwa.
Niedzielę w Rytrze w ośrodku wypoczynkowym Perła Południa odbyły się wojewódzkie obchody Światowego Dnia Turystyki. Wojewódzkie obchody Światowego Dnia Turystyki były okazją do uhonorowania najbardziej zasłużonych dla turystyki działaczy w województwie. Z tej okazji specjalnymi adresami od wojewody nowosądeckiego uhonorowano Elfrydę Trybowską z Rabki, Irenę Styczyńską z Nowego Sącza, Władysława Stenderę z Nowego Sącza, Jerzego Zabierowskiego z Gorlic i Stanisława Urbana ze Szczawnicy. Złote odznaki zasłużony działacz turystyczny wręczono Julianowi Chrustkowi, Franciszkowi Młynarczykowi, Piotrowi Piwowarowi, Barbarze Połomskiej i Tomaszowi Rzeszutowi. Wręczono także 42 srebrne i 17 brązowych odznak. W imprezie uczestniczył wiceprzewodniczący Urzędu Kultury Fizycznej i Turystyki Czesław Jermanowski. Odznaczenia wręczał wojewoda nowosądecki Wiktor Sowa.
Uważajcie śmiało, bo droga nie śliska, idziemy z kapelą razem do ogniska.
Stańcie tutaj, grajcie, a oni niech przejdą. Tu stańcie. Stańcie tu, stańcie tu i grajcie, a oni niech przejdą.
Stańcie tu wy. Michał, tu.
Się nie najlepiej czuła i dlatego. Tylko z kosem ją trzymać, to nie będzie.
Całe wszystkie są czerwone? Nie, dwa. Także i pewnie po jakimś, mam nadzieję, krótkim czasie, kiedy zbudujemy nasze towarzystwo w oparciu o takich ludzi jak Państwo, to będziemy mogli przystąpić do już bardzo czynnych. Życzę, żeby ten rok był dla nas wszystkich szczęśliwy i żeby Towarzystwo Sokół było jednym z najliczniejszych tego typu towarzystw w Nowym Sączu. A przy okazji chcę Państwu powiedzieć, że chyba tak będzie, dlatego że nie dalej jak wczoraj zapisaliśmy do naszego towarzystwa 8 osób w jeden dzień, a więc wszystko idzie dobrze, oby tak dalej. Za nasze towarzystwo, za Państwa zdrowie i za pomyślność Sokoła. Wszystkiego dobrego. Proszę Państwa, nie przewidzieliśmy.
Dyrektora Malczaka, Barbara Magierowa i ja robimy wystawę, ale siądźcie Państwo, tego nie trzeba słuchać.
Zapraszam Państwa. Proszę.
Nie wiem, czy druh Malczak, czy dyrektor Malczak, czy Antek Malczak, jak to można mówić.
Druh dyrektor Antek Malczak.
Jeszcze co prawda nie jestem członkiem towarzystwa, ale ponieważ jestem instruktorem harcerskim, więc słowa druh, myślę, mogę używać dawnego. Jako że harcerstwo też towarzystwa Sokół się było poczęło.
Też druchuje. I też druchuje.
I też druhuje, tak.
Rozpisaliśmy kwerendę i rozpoczęliśmy. Mam takie piękne zdjęcie, Stalinski Dworec Sporta, czyli Sokół Lwowski, okręgu 2. Sokół w Strzyżowie wydał swoją monografię. Sokół w Krośnie jest opracowany historycznie, co prawda tylko do wybuchu wojny pierwszej. Nawiązaliśmy kontakt z Czechami, ponieważ jak wiadomo Sokol narodził się w Pradze, a potem na historii filmu, spodziewam się filmu z tego zlotu i tam mogą być również Polacy. Był Sokół na ziemi ognistej, co prawda tylko przez 1,5 roku w czasie wojny. Próby reaktywowania Sokoła w roku 45-6. Znam jedną relację o tym, jak Sokół, ale i organizacji filialnych wobec ówczesnego Sokoła, jak harcerstwo, chór i zostawienie w Sokole na Długosza w sekretariacie. Nazywam się tak i tak, mam to i to. Bardzo nam to ułatwi, bądź w formie pożyczenia eksponatu, bądź w formie kserokopii albo fotokopii.
Proszę.
Filialny kościół dla kościoła parafialnego pod wezwaniem świętego Kazimierza w Nowym Sączu, pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Jestem w głównym ołtarzu wizerunek Matki Boskiej Licheńskiej. Rzeźby gotyckie Szkoły Sądeckiej.
Już.
Rzeźby. Gotycka piękna Madonna Szkoły Sądeckiej.
Zbliżenie Madonny.
Zbliżenie Madonny w kościółku na Starym Cmentarzu. Piękna Madonna gotycka Szkoły Sądeckiej. Najświętszej. Imienia nie, co już trudno.
To nie, można się pomylić.
Powiem później. Tak, na Starym Cmentarzu, filialny do kościoła parafialnego pod wezwaniem świętego Kazimierza. No.
Można.
Upływa szybko życie, jak potok płynie czas. Za rok, za dzień, za chwilę razem nie będzie nas. Za rok, za dzień, za chwilę razem nie będzie nas. I nasze młode lata popłyną szybko w dal, a w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal.
A w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal. Więc póki młode lata, póki wesołe dni, o niech przynajmniej teraz nie płyną gorzkie łzy. O niech przynajmniej teraz nie płyną gorzkie łzy. Choć pamięć po nas zginie już za niedługi czas, niech piosenka w dal popłynie, póki jesteśmy wraz. Niech piosenka w dal popłynie, póki jesteśmy wraz.